Bardzo dziękuję za zaproszenie Państwu rolnikom. Ja jestem prezesem fundacji, która zajmuje się wspieraniem przedsiębiorczości młodzieży, ale w taki konkretny sposób i również dorosłych, poprzez finansowanie działań z projektów unijnych. Tak jak słyszałam tutaj wystąpienie wstępne, to u nas w Warszawie dużo jest na opak, <laughs> bardzo dużo. I taki pomysł, żeby młodzież angażowała się na przykład w taki projekt Krowa, <laughs> myślę, że byłby bardzo trafiony. Jest duża chęć, żeby właśnie kupować w takich kooperatywach spożywczych żywność do domów bez pośrednictwa właśnie sklepów sieciowych. Ale to oczywiście może być tylko jeden z pomysłów. Ja jestem tutaj razem z Dorotą Podleś i Sylwią Jankowską, możecie się pokazać. My właściwie z tą młodzieżą pracujemy, ponieważ mamy same, zwłaszcza ja i Dorota, doświadczenie jako po prostu przedsiębiorcy. A co to być przedsiębiorcą, to właściwie pewnie Państwo tu wiecie, zasuwać od rana do nocy, żeby przeżyć. Kiedyś słyszałam takie mądre zdanie jednego z przedsiębiorców, jeszcze takich z tuż powojennych w Warszawie, że być przedsiębiorcą to przeczołgiwać się od sukcesu, od porażki do porażki. <laughs> Także bliskie, bliskie nam. I myśmy tak zaczęły tworzyć tę fundację jeszcze z wcześniejszymi osobami po to, żeby może pomóc mniej się przeczołgiwać od porażki do porażki, a bardziej może od porażki do sukcesu, od sukcesu do sukcesu. A projekty unijne pomagają nam właściwie w tym, żeby na przykład sfinansować, mieliśmy kurs przedsiębiorczości w Londynie i młodzież mogła zobaczyć, jak w Anglii są traktowani przedsiębiorcy i jak w sposób przyjazny jest w ogóle otoczenie do prowadzenia firmy. I to zupełnie jakby odmieniło też ich spojrzenie na to, jak mogą planować swoją przyszłość. Więc staramy się takie konkrety robić. Byliśmy też z młodzieżą u przedsiębiorców portugalskich, oczywiście zyskując finansowanie, żeby zobaczyli lokalną przedsiębiorczość w Portugalii. Na przykład producentów takich lokalnych żywności właśnie, bo oczywiście różnych innych też dziedzinach, ale między innymi właśnie jak tam funkcjonuje rolnictwo i jak tam funkcjonują mali przedsiębiorcy i też jak byliśmy pod wrażeniem, jak Urząd Gminy promował przedsiębiorców, tworząc dla nich w ogóle stronę internetową i taką platformę zakupową, żeby mogli między sobą produkty kupować. Więc doświadczeniem, które dzisiaj chcę się podzielić, gdyby ktoś z Państwa chciał rozmawiać, to najlepiej tam przy tym stoliku, zaraz po prawej, to jak w ogóle zdobywać finansowanie na takie projekty, żeby to, co Państwo wiecie, jakąś wiedzę, którą możecie przekazywać i rozwijać swoje organizacje, instytucje, czy w ogóle macie jakiś pomysł, jak polepszyć życie, tak, lokalnie, jak można na to uzyskać finansowanie. To są zwykle finansowania w projektach międzynarodowych. Takie głównie mam doświadczenie, że można gdzieś też wyjechać we współpracy, zobaczyć, jak wygląda gdzieś coś inaczej, przenieść jakieś praktyki do nas, a od nas gdzieś. Natomiast też mogą być to projekty bardziej oparte o fundusze krajowe. Chcę też powiedzieć, że nie jest moim celem sprzedawać jakąś usługę. Nie robię tego po to, żeby być jakimś doradcą, który będzie zarabiał na pomocy w pisaniu wniosków, tylko po prostu z racji tego, że się tutaj znamy z państwem rolnikami i myślę, że ta wiedza jest dosyć w sumie rzadka i unikatowa, no to po prostu chętnie się podzielę. Przeżyłam z tych funduszy unijnych ja i moja rodzina, robiąc też inne rzeczy takie typowo przedsiębiorcze. Także gdyby ktoś z Państwa myślał, że to jest jakiś kierunek dla jego działalności, sięganie po środki unijne, pisanie wniosków, to chętnie w tym mogę po prostu konkretniej pomóc. I też w efekcie już właściwie 15 lat siedzenia w tych funduszach unijnych opracowałam wspólnie z trzema partnerami zagranicznymi, ale kurs zarządzania projektami, gdzie właściwie można krok po kroku iść od planowania projektu, zdobycia finansowania, przez to, jak zarządzać, jak ten projekt później dobrze rozliczać, koordynować, jak zadbać o to, żeby rezultaty, które się wypracuje, miały sens, ktoś z tego w ogóle korzystał. I to się nazywa właśnie kurs zarządzania projektami. Finansowanie tu było z programu Erasmus+. To jest taki kurs, że można po prostu wziąć materiały i samemu się szkolić, chociaż on jest przewidziany też dlatego, żeby trener mógł szkolić inne osoby.
I tak, to może być taki po prostu konkretne narzędzie dla kogoś, kto chciałby właśnie sięgnąć po takie finansowanie. Też osoby, które chciałyby jeszcze szerzej się o tym dowiedzieć, zapraszam na spotkanie online, takie bardziej szkoleniowe, gdzie mogę bardziej szczegółowo opowiedzieć, pokazać te materiały, pokazać, jak z nich korzystać, czy w ogóle podzielić się wiedzą z praktyczną. Też Sylwia była z nami na projektach wyjazdowych, realizacji, tak samo Dorota, więc też możemy przy stoliku rozmawiać. I to, na czym jeszcze mi zależy, ponieważ przyjechałyśmy tutaj w ramach funduszy tego projektu zarządzania projektami, to jeżeli Państwo bylibyście chętni podpisać taką listę obecności na tym spotkaniu, bo my wtedy możemy mieć sfinansowane paliwo, hotel w Sanoku, obiad i tak dalej. Także, a ci, którzy chcieliby jeszcze, żeby na spotkanie online się umówić, to proszę zostawić swój adres e-mail też na tej liście, ale jeśli nie, no to można i w ogóle nie podpisywać i adresu e-mail nie zostawiać. Tyle. Może Dorota, ty coś chcesz dopowiedzieć? <laughs> To w takim razie może jakieś pytanie jeszcze padnie, mamy chwilę. Tak, tam materiały proszę, żeby się móc skontaktować. My nie funkcjonujemy rzeczywiście przez stronę www, mamy stronę na Facebooku, a tam jest adres mailowy, na który można i telefon do mnie konkretnie, do naszej fundacji. Ewa Kubel, tam też jestem wpisana. Tak, tak, tak. To dziękuję bardzo.
Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki